Jesteśmy w parafii Opatrzności Bożej w Kuźnicy. Akurat dzisiejszy dzień, Dzień Matki, jest również dniem pierwszej Komunii Świętej w naszej parafii. W tym roku wprawdzie grupka jest niewielka, bo 12 osób przystępuje do Komunii Świętej, ale radość jest ogromna. No przede wszystkim dlatego, że dzieci po raz pierwszy w pełny sposób będą uczestniczyły we mszy świętej, czyli będą mogły przyjąć do swego serca Pana Jezusa. Można powiedzieć tak, że Bóg będzie w tym momencie, w tej chwili najbliżej człowieka, jak może być. Oczywiście ten czas, który jest związany z Komunią Świętą, był poprzedzony przygotowaniami. Przez cały miesiąc, cały maj dzieci z rodzicami przychodziły na nabożeństwo majowe. Później myśmy próbowali się przygotować poprzez modlitwę, poprzez również ćwiczenia, czytania. Bardzo się cieszę, że w tym roku bardzo się zaangażowali rodzice. Obok dzieci, które czytają czy śpiewają, rodzice także mają swój ważny, bardzo ważny udział. Jest to wielka radość dla rodziny, dla dzieci, ale również dla nas jako dla parafii, bowiem nasza wspólnota poszerza się o te osoby, które przystąpią dzisiaj do Komunii Świętej.
Jak dzieci przeżywają właśnie ten dzisiejszy moment?
No muszę powiedzieć, że przeżywają bardzo. Przeżyły spowiedź, rozmawiałem z nimi tuż przed spowiedzią i po spowiedzi, więc mówiły, że zszedł im z serca taki wielki ciężar, że czują się takie dumne, czują się bardzo lekko, tak uspokojone. I myślę, że przyjęcie Komunii Świętej także, oprócz tej łaski, która przychodzi do nich, da im taki wielki spokój ducha.
Nierozerwalną częścią komunii są również te prezenty, na które dzieci czekają w tym dniu. Czy one również są bardzo ważne, jeżeli chodzi o całą podniosłość dzisiejszej uroczystości?
No, wraz z panią katechetką, która przygotowywała te dzieci do Komunii Świętej, panią Martą, staramy się tłumaczyć, że owszem, prezenty są potrzebne, ważne, ale nie najważniejsze. Najważniejszy jest ten moment, kiedy chrześcijanin, człowiek wiary przychodzi do kościoła na mszę świętą, przyjmuje Komunię Świętą, a później jak najbardziej rodzinna radość, spotkania i prezenty są także ważne i potrzebne.
Czego ksiądz by życzył właśnie dzisiejszym dzieciom, które podchodzą do komunii?
No przede wszystkim życzyłbym tego, żeby przyjmowanie tej Komunii Świętej było częste. Żeby to, co się dzisiaj zaczęło, zaowocowało obecnością na mszy świętej, przystępowaniem do Komunii Świętej, no a przede wszystkim by było widać, że łaska Boża działa w ich codziennym, zwykłym życiu.
Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi.
Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Niech się narody cieszą i weselą, że rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech nam Bóg błogosławi, niech się Go boją wszystkie krańce ziemi. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże.
Uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu chleb rozmnożył, Panie, byśmy do nieba w drodze nie ustali. Tyś stał się manną wędrowców przez ziemię, dla tych, co dotąd przy Tobie wytrwali. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas, do końca nas umiłował. Ziarna zbierzemy, odrzucimy chwasty, bo Dojrzewa, pachnie świeżym chlebem. Niech ziemia nasza stanie się ołtarzem, a chleb komunią dla spragnionych Ciebie.